Witam na konferencji prasowej marszałka Senatu Rzeczypospolitej Polskiej profesora Tomasza Grodzkiego oraz senator Ewy Mateckiej w Ostrowie Wielkopolskim, połączonej z otwarciem wystawy Senat wczoraj i dziś w 100. rocznicę pierwszego posiedzenia Senatu. W konferencji bierze udział także zastępczyni szefa Kancelarii Senatu dr Karolina Zioło-Pużuk. Na konferencji witam wicemarszałkinię Senatu Rzeczypospolitej Polskiej Gabrielę Morawską-Stanecką, senatorów, posłów, burmistrzów miast, samorządowców i zaproszonych gości oraz szczególnie prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beatę Klimek oraz starostę ostrowskiego Pawła Rajskiego. Proszę pana marszałka Tomasza Grodzkiego o zabranie głosu.
Pani marszałek, pani prezydent, panie wiceprezydencie pleno titulo, państwo posłowie i senatorowie. Trochę deszcz nam krzyżuje plany, ale tym niemniej chciałem wyrazić ogromną radość, że w ramach naszych peregrynacji po Polsce udało nam się dotrzeć do pięknego Ostrowa Wielkopolskiego, gdzie mieliśmy okazję zobaczyć szpital. A wiem, znam się trochę na szpitalach, świetnie prowadzony, świetnie zorganizowany. Zupełnie nowy dom pomocy społecznej, hale i teraz to arcyciekawe muzeum. Przybyliśmy tu szeroką grupą, aby między innymi spotkać się z młodzieżą, zwiedzić tyle, ile można w tak krótkim czasie pięknego Ostrowa, ale również podzielić się z Państwem naszą wystawą w stulecie odrodzenia Senatu, ponieważ warto wiedzieć, że po odzyskaniu niepodległości dopiero konstytucja z 1921 roku przywróciła Senat, dlatego pierwsze posiedzenie odbyło się 28 listopada 1922 roku i w tym roku będziemy obchodzić dokładnie 100. rocznicę tego doniosłego wydarzenia. Aczkolwiek Senat, nie pod tą nazwą, musicie Państwo wiedzieć, istniał dużo wcześniej, albo pod nazwą Rady Królewskiej, albo pod nazwą Rady Stanu, od kilkuset lat. I tak się jakoś składało, że jak Polska była w biedzie, to Senat likwidowano, jak Polska odzyskiwała suwerenność, to Senat na nowo odtwarzano. Tak było między innymi w 1989 roku, gdyż jak Państwo wiecie, od wojny w wyniku sfałszowanego referendum Senat został zlikwidowany.
Ta wystawa jest bardzo ciekawa. Ona jest nieco skrócona, ale zachęcam zwłaszcza młodzież do zapoznania się z losami Senatu, senatorów i tego wszystkiego, co Senat robił i jaką rolę odgrywał w konstytucyjnym systemie Polski. Mogę o tym opowiadać długo, bo Senat jako izba wyższa polskiego parlamentu kieruje się takim zawołaniem Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Senat jest tym, który inne władze do szlachetnych uczynków pobudza, od niecnych odwodzi, a emocje studzi. I tak też staramy się działać. Staramy się poprawiać legislację, czasami niekoniecznie starannie przygotowaną w Sejmie. Staramy się przedstawiać własne inicjatywy legislacyjne. Czy wreszcie wyciągnęliśmy rękę do Sejmu, proponując gotowe rozwiązania, które odblokowałyby nam pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Niestety poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym zostały przez Sejm odrzucone, a ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa spoczywa, jak to się mówi, w tak zwanej zamrażarce u pani marszałek Sejmu. Staramy się służyć ludziom jak najlepiej, ponieważ z dumą stwierdzam, że panie i panowie senatorowie kierują się jedną maksymą. To politycy są od tego, żeby służyć ludziom, a nie ludzie, żeby służyć politykom. I dzięki temu staramy się budować prestiż Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, który akurat z Ostrowa reprezentuje pani senator Ewa Matecka. Przybyliśmy tutaj z radością i witamy Państwa na tym pięknym rynku.
Dziękuję, panie marszałku. Proszę panią senator Ewę Matecką o zabranie głosu.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo senatorowie, Państwo posłowie, Panie starosto, Szanowna Pani Prezydent, droga, kochana młodzieży, wielce szanowni Ostrowianie. Panie Marszałku, bardzo dziękuję, że przyjął Pan Marszałek moje zaproszenie do odwiedzenia naszego miasta, Ostrowa Wielkopolskiego. To dla nas wielki honor gościć dzisiaj Pana Marszałka w naszym mieście, w mieście o wspaniałej tradycji, bogatej historii. W mieście, w którym żyją mądrzy, pracowici, dobrzy ludzie. W mieście, w którym dobrze wiemy, co to znaczy prawo, co to znaczy praworządność. W mieście, który bardzo kultywuje każdą tradycję wolnościową.
Bardzo nas cieszy również, że możemy zaprezentować wystawę w 100. rocznicę pierwszego posiedzenia Senatu w II Rzeczypospolitej. Mam nadzieję, że ostrowianie będą bardzo chętnie zwiedzać tą wystawę, uczniowie również, i w ten sposób będą pielęgnować swoje zamiłowanie do prawa, do praworządności i do dobrego stanowienia prawa. Jako że Senat jest tym miejscem, w którym bardzo cenimy sobie współpracę z młodzieżą, bardzo cenimy sobie zdanie i opinię młodzieży, bardzo liczymy się z opinią młodych ludzi, na przykład poprzez organizowanie cyklicznych spotkań w ramach tak zwanej gadki senackiej. Dzisiaj postanowiliśmy zorganizować takie spotkanie z młodzieżą tutaj w Ratuszu Miejskim. Spotkanie marszałka Senatu z młodzieżą szkół ponadpodstawowych. Będziemy mówić o godności człowieka. Będziemy mówić o tym, jakie są niezbywalne prawa człowieka. I jak to często bywa, mimo pewnych regulacji zapisanych w Konstytucji czy w Karcie Praw Człowieka, trzeba zawsze się o nie niejednokrotnie upominać. Bardzo jesteśmy ciekawi rozmowy z młodzieżą. To nastąpi za chwilę na pierwszym piętrze ratusza. Jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za przybycie na dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję pani senator. Teraz proszę o oficjalne otwarcie wystawy pana marszałka Senatu, o której opowie zastępczyni szefa Kancelarii Senatu dr Karolina Zioło-Pużuk.
Dziękuję bardzo. Wystawa figuruje tam za plecami państwa kamerzystów. To jest, tak jak mówię, wersja trochę skrócona, ale ona zawsze wzbudza żywe zainteresowanie we wszystkich miejscach, w których podróżuję po Polsce. Dlatego oficjalnie uważam, uznaję tą wystawę za otwartą.
Proszę pani minister.
Szanowni Państwo, bardzo cieszymy się, że ta wystawa może być właśnie tutaj. Wystawa towarzyszy takim wydarzeniom jak to, towarzyszy także posiedzeniom wyjazdowym komisji, właśnie tak jak powiedział pan marszałek i pani senator, z okazji setnej rocznicy pierwszego posiedzenia Senatu II Rzeczpospolitej. Niestety dzisiaj pogoda nie jest najlepsza, ale wystawa będzie tutaj na rynku przynajmniej miesiąc, jak powiedziała pani senator, i przez ten czas serdecznie zachęcamy do obejrzenia wystawy. Ja bym przede wszystkim chciała zwrócić uwagę na te aspekty dotyczące społecznego funkcjonowania Senatu, czyli o różnorodności narodowościowej Senatu II Rzeczpospolitej, że mniejszości narodowe zasiadały w tym Senacie, ale także sporo bardzo istotnych i ważnych kobiet.
Że Senat był, tak jak mówił pan marszałek, miejscem właśnie takiej zrównoważonej debaty, która zawsze była nastawiona na dobro Polski. Bardzo ciekawym elementem są również bohaterskie losy senatorów w czasie II wojny światowej. No i w końcu odrodzenie ponowne Senatu w 1989 roku i obecna działalność Senatu od pierwszej do obecnej dziesiątej kadencji. Także relacje międzynarodowe i relacje z Polonią, które są ważną częścią działalności senatorów. Serdecznie zachęcam Państwa do zapoznania się z tymi 10 tablicami, które tak bardzo skrótowo przedstawiają historię Senatu. Natomiast 11. tablica to jest ten skrót, ale skrót w języku ukraińskim. Postanowiliśmy go dołączyć wtedy, kiedy do naszego kraju przyjechało bardzo wielu Ukraińców, tak aby i oni mogli właśnie poznawać naszą historię, naszą wspaniałą historię naszej demokracji i wiedzieć więcej na temat parlamentaryzmu polskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu za udział w konferencji i zapraszamy na debatę.
Dziękuję bardzo.
Pytania?
A mają Państwo pytania?
Mogą być.
Pytania, przyszliśmy zadać pytania, panie marszałku.
To niech pan pyta.
Bardzo proszę.
Panie marszałku, 2 godziny temu Donald Tusk zapowiedział starania o komisję śledczą, która miałaby wyjaśnić tak zwaną aferę węglową, czyli sprawę sprzedaży, domniemanej sprzedaży słynnych taśm Sowy. Chciałbym poprosić pana o komentarz do tego i o to, czy pan wierzy, że taka komisja może powstać.
Jeszcze bym prosił, żeby się pan przedstawił.
Jarosław Wardawy, Radiocentrum.
Dziękuję bardzo. Wie pan, no my w tym czasie oglądaliśmy szpital, dom DPS i halę sportową. Ja bym tego nie nazwał aferą węglową. Powiem brutalnie, nazwałbym to aferą szpiegowską czy aferą rosyjskich służb specjalnych, bo ludzie, którzy badają ten temat dogłębnie, mają coraz więcej przesłanek do tego, żeby twierdzić, że te nagrania, a nagrano 97 osób, od premiera Morawieckiego po zwykłych obywateli. To te nagrania, kiedy dostały się w ręce Rosjan, zostały wykorzystane w celu zdestabilizowania sytuacji w Polsce, ponieważ nie ma wątpliwości, zwłaszcza teraz, w 2022 roku. W 2014 było pierwsze ostrzeżenie, bo była aneksja Krymu. Ale teraz nie mamy wątpliwości, że Rosja jest to kraj agresywny, któremu zależy na rozmontowaniu Unii Europejskiej i na osłabieniu pozycji Polski, co od lat czynili. I to od czasów zaborów, od czasów nawet wcześniejszych.
Bo nie mogą przeżyć, że myśmy byli u wrót Moskwy albo że odnieśliśmy zwycięstwo sił ukraińskich, litewskich, białoruskich i polskich pod Orszą, które zatrzymały marsz Moskali na 150 lat. Więc wie pan, ja oczekuję tu następnych wieści i uważam, że ta komisja musi powstać, jak nie w tej kadencji Sejmu, to w następnej, chociaż wszyscy powinni być zainteresowani, żeby dobrostan Rzeczpospolitej, nasza racja stanu była godnie broniona i chroniona. Jeżeli pozwalamy sobie na hulanie rosyjskich szpiegów po Polsce i destabilizowanie sytuacji wewnętrznej, to znaczy, że nasze służby nie wykonują właściwie swojej pracy.
Czy państwo dziennikarze mają jeszcze jakieś pytania? Zapraszam tu do mikrofonu. Jeśli nie, jeszcze jedno.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno można? Pytanie dotyczące Funduszu Spójności płynących z Brukseli zapowiedzi, że te pieniądze mogą nie trafić do Polski. To jest już nie 35, tylko 70 podobno miliardów euro. No to są kosmiczne pieniądze. Również chciałem poprosić pana o komentarz w tej sprawie.
Wie pan, trudno tu cokolwiek komentować, bo piłka jest po stronie PiSu. Prezes na którymś spotkaniu, już nie wiem, czy w Częstochowie, czy gdzieś, powiedział, że to w sumie są małe pieniądze, ale to jest nieprawda. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, zgodziliśmy się, podpisując traktaty, na pewne reguły gry. Jeżeli je łamiemy, a Senat, nie wiem, czy pan to wychwycił z mojej wypowiedzi, podał im na tacy gotowe rozwiązania. Poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym i całkowicie naszą inicjatywę legislacyjną, ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa. Gdyby te dwa akty zostały przyjęte, skarbiec by się otworzył. Pytanie, pierwszy plan Marshalla po wojnie odrzuciliśmy pod naciskiem Sowietów. Dlaczego teraz nie chcemy sięgnąć po te pieniądze, których Polska potrzebuje niebywale, które dadzą nam impuls rozwojowy? Dlaczego nie chcemy sięgnąć po te pieniądze z powodu, no, dla mnie kompletnie niezrozumiałego uporu partyjki, która ma mniej niż procent popularności, a z powodu arytmetyki sejmowej blokuje, zapewnia większość rządzącym. To nie jest działanie zgodne z polską racją stanu i ta sytuacja musi ulec jak najszybszemu rozwiązaniu, aby w końcu Polska jako pełnoprawny członek Unii Europejskiej, duży kraj, naturalny lider Europy, dawnej Europy Wschodniej, żeby zajęła należne miejsce w rodzinie krajów wolnego świata.
Czy jeszcze są?
Bardzo proszę, tutaj może do mikrofonu.
Dzień dobry, panie marszałku. Ewa Pierzyńska, Telewizja ProArt, Ostrów Wielkopolski. Jak pan ocenia sytuację na polskim rynku energetycznym i co pan uważa na temat zrzucenia odpowiedzialności za dystrybucję węgla na samorządy lokalne?
Wie pani redaktor, PiS lubuje się w rozwiązywaniu problemów, które sam kreuje najpierw. Wie pani, takie ręczne sterowanie gospodarki to za PRL-u były żarty, że jakby komuniści rządzili na Saharze, to za chwilę by zabrakło piasku. Od listopada premier Morawiecki wiedział od wywiadu amerykańskiego i od przedstawiciela wysokiego szczebla tego wywiadu, szefowej dokładnie mówiąc, że będzie wojna. Inne kraje potrafiły się przygotować. My kupujemy jakiś muł węglowy z Indonezji, przepłacając go, gdzie górnicy nam mówią, że z 8 milionów ton do palenia to się nada 1,5 miliona ton. No tak roztropne państwo nie postępuje. Natomiast trzeba powiedzieć jasno, że ta władza jest bardzo taka swobodna w wydawaniu publicznych pieniędzy, zapominając, że to są nasze pieniądze. Pani, pana, moje, bo rząd, jak mówi Margaret Thatcher, nie ma żadnych pieniędzy, tylko korzysta z pieniędzy podatników. I dlatego powinien każdą złotówkę obracać 3 razy. A my wydajemy miliardy na jakąś elektrownię w Ostrołęce, które potem za następny miliard burzymy i takich przykładów można by mnożyć bardzo wiele. Ludzie się obawiają tej zimy, bo zrzucanie odpowiedzialności na samorządy, żeby sprzedawali towar, którego nie ma i to jeszcze po cenie regulowanej, to jest kwintesencja socjalizmu. Ludziom należy pomóc na wszelkie możliwe sposoby i sądzę, że samorządy nie odmówią tej pomocy, ale to nie zwalnia rządu z odpowiedzialności, że mają nam zapewnić prąd i ciepło, żebyśmy nie doświadczali tego, co pani nie pamięta, ale ja pamiętam za czasów socjalizmu, tak zwane planowe wyłączenia, że prądu nie było przez kilka godzin. Można tu długo mówić, jak zmarnowaliśmy 6 lat, blokując energetykę wiatrową. Wyobraża pani sobie, jakbyśmy byli w innym miejscu, gdyby przez 6 lat zorganizowano dużo więcej farm wiatrowych, w tym farm na morzu. Jak obywatele zaczęli masowo montować fotowoltaikę, to rząd się wystraszył i zaraz to zaczął hamować. Do dzisiaj tak naprawdę energetyka wiatrowa nie jest odblokowana, mimo deklaracji rządu. Ustawa jeszcze obowiązuje, cała ta, która mówi o tym dystansie 10 razy wysokość wiatraka od domostw, co blokuje praktycznie 99% Polski.
Rząd jest od tego, żeby zapewnić nam prąd, gaz, ciepło i pomóc przetrwać zimę, zwłaszcza najuboższym. I nikt ich z tego nie zwolni.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze ma pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękujemy za udział w konferencji.